Dobra, dzisiaj Menel zostałeś zamknięty w klatce.
Łysy P. Diddy, poprawiam cię.
Menel dla mnie żółty. Zamknięty jest, tylko klucze sobie leży. Nie rzucaj we mnie!
Nie rzucaj nas!
Dobra. O, co to? On puszcza bąki. Impresive, impresive. Uważaj na piach. To się nie przeciśnie przez klatkę. Co my nagrywamy? Dobra. Teraz otworzę mu tą klatkę, bo nie chcę nic.
Pierdalaj! Uważaj, to agresywny okaz. To agresywny okaz. To agresywny!
Ale bolało. Dobra, zamykam cię w tej klatce, bo...
To jest łopata, nie klucz, ale dobra.
Już możemy kończyć, już musimy. Musimy coś zrobić.
No.
Pogódźcie się, zamykamy go znowu w klatce. Dawaj mi ten klucz.
On chce, on nadal jest agresywny.
A dobra, zamykamy go i kończymy.
To łopata, nie klucz.
Zamykamy. Ku- Wiem, no. Dobra.
Ale on wie, że on teraz się otworzy. On siebie otworzył.
Dobra, kończymy już.
E, niedługo część druga.